Cześć, nazywam się Dawid Wojtów. Jesteśmy na północy Dolnego Śląska, w miejscowości Nowy Folwark. Nasze gospodarstwo zajmuje się produkcją roślinną i produkcją trzody chlewnej. Gospodarujemy na sześćdziesięciu pięciu hektarach. czterdzieści hektarów wykorzystujemy jako pasza dla naszych zwierząt. Pozostały areał obsiewamy kukurydzą na ziarno. Podzieliliśmy się z ojcem obowiązkami. Tata zajmuje się trzodą chlewną, karmieniem, rozrodem, sprzedażą. Ja zajmuję się polami, wybieram odmiany, co na którym polu siejemy, kiedy, jaki rodzaj uprawy, terminy. Do samego zbioru wszystkim zajmuję się ja. Odkąd w sumie zacząłem się zajmować uprawą roślinną, wprowadziłem kilka nowinek tu do naszego gospodarstwa. Przede wszystkim dużo zmieniłem w nawożeniu. Zastąpiliśmy nawożenie nawozami granulowanymi, chodzi mi tu o azot, R S M-em. Pierwszym takim głównym ciągnikiem na gospodarstwie był M T Z osiemdziesiąt dwa. Ciągnik dobry, bardzo prosty, łatwy w naprawie, no ale też bardzo awaryjny. Potem spojrzeliśmy trochę na markę Renault. I tak kupiliśmy naszą pierwszą Renówkę, była to Renault siedemdziesiąt pięć czternaście z ładowaczem czołowym, siedemdziesiąt pięć koni, ciągnik bardzo ekonomiczny i wydajny. To nas zachęciło do zakupu drugiego ciągnika. Tym razem był to większy ciągnik, bo stuosiemdziesięciokonny Ares osiemset dwadzieścia pięć R Z. Byliśmy bardzo zadowoleni z tych zakupów. No i przyszedł czas na wymianę już leciwego, bo trzydziesto, ponad trzydziestoletniego ciągnika siedemdziesiąt pięć czternaście. Trafiła się okazja skorzystać z programu dofinansowania, no i zaczął się wybór ciągników. No i bardzo dużo ciągników obserwowałem, oglądałem. Każdy z tych ciągników oferował coś innego, także wybór był bardzo ciężki, ale wtedy właśnie poprzez dobre doświadczenia z marką Renault przyjrzeliśmy się bardziej bliżej marce CLAAS, ponieważ bardzo dużo ciągniki marki CLAAS czerpały właśnie z ciągników Renault. Znaliśmy już ciągniki Renault, widzieliśmy, z czym to się je, można by tak powiedzieć. Dlatego zdecydowaliśmy się na, na markę CLAAS. Ostatecznie wybór padł na ciągnik CLAAS ARION czterysta czterdzieści. Nie ukrywam, że w wyborze właśnie tego ciągnika dużą rolę odegrał doradca z firmy AgroAs, pan Maciej Piasecki, pozdrawiam, który w bardzo prosty i przystępny sposób Opowiedział o tym ciągniku, powiedział, co jest w nim dobre, co niekoniecznie może mi się spodobać. Pomógł mi go skonfigurować dokładnie do moich potrzeb, nie wciskał mi na siłę żadnych udogodnień, które nie były mi potrzebne, także zdecydowanie to było na plus. Dużym atutem, jaki zauważyłem w, w ciągniku CLAAS ARION, jest rozkład masy i dobre dociążenie. I widać, że jest to zaimplementowane z ciągników Renault, gdzie masa i rozkład tej masy pozwala na podnoszenie dużych ciężarów z tyłu bez konieczności zakładania przedniego obciążnika. Jest to bardzo, bardzo przydatne właśnie przy pracy z ładowaczem czołowym, gdzie możemy bez problemu podnosić różne rzeczy, nie musimy się bać, że znajdziemy się zaraz na boku. W ciągnikach Renault dużym atutem jest bardzo przestronna i wygodna kabina. Mogę powiedzieć, że CLAAS kontynuuje ten typ kabin. Jest tam dużo miejsca, można swobodnie usiąść dwie osoby, jedna drugiej nie przeszkadza. I to pomimo bardzo małego gabarytu ciągnika. Arion jest z nami od lipca, przejeździł całe żniwa z przyczepą przy odwozie zboża, jak również przy uprawkach pożniwnych z agregatem talerzowym trzymetrowym. ARION czterysta czterdzieści był kupowany z myślą o lżejszych pracach, głównie transport, nawożenie, ochrona roślin, ale patrzyłem również na to, by w razie awarii już leciwego Renault Aresa był w stanie pociągnąć czy to pług, czy to zestaw uprawowo-siewny. Ten ciągnik daje mi tą możliwość. Dzięki ciągnikowi CLAAS wszystkie prace, jakie wykonywaliśmy na gospodarstwie wcześniej, teraz wykonywane są dużo szybciej, lepiej. Transport jest wykonywany szybciej, to dzięki przekładni, która pozwala nam jechać, rozpędzić się nawet do czterdziestu czterech kilometrów na godzinę. Daje nam to wymierne korzyści w postaci czasu, który możemy poświęcić na inne rzeczy. I to nie chodzi głównie o pracę na gospodarstwie, ale możemy w tym czasie się zrelaksować i poświęcić ten czas rodzinie. ARION czterysta czterdzieści jest bardzo prosty w obsłudze. Wszystkie najważniejsze przyciski są umieszczone w multikontrolerze. Pozwala nam to sterować z, z dużą łatwością ładowaczem czołowym, biegami ciągnika, obrotami czy obsługą tylnego podnośnika. Ciągnik jest bardzo zwinny, daje nam to dużo przy nawożeniu i ochronie roślin, gdzie bardzo łatwo nam wjechać na ścieżki technologiczne, nie ugniatając przy tym dodatkowej ilości zboża. Podczas zakupu i konfiguracji ciągnika wybrałem oryginalny ładowacz marki CLAAS. Pozwoliło nam to umieścić całe sterowanie ładowaczem czołowym właśnie w tym wielofunkcyjnym uchwycie, co zdecydowanie bardziej ułatwia nam operowanie ładowaczem czołowym. Moim zdaniem ciągnik CLAAS ARION wyróżnia się wśród innych ciągników przede wszystkim wyglądem, który bardzo wpada w oko.
Podczas wyboru ciągnika zauważyłem, że firma CLAAS w swojej ofercie ma, oferuje zdecydowanie bogatsze wyposażenie ciągników w podstawie niż inni producenci. Przez co wyjściowa cena może wydawać się wysoka, ale jeżeli zaczniemy dokładać różne rzeczy do innych ciągników w wyposażeniu, to ta cena wcale nie będzie tak strasznie odbiegała.